Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale z Grand Areny. Drugi tydzień trzy na trzy, naszym przeciwnikiem jest Brandon Nowicki z House of Ren. Może to Polak, może nie, nie jestem do końca pewien. Nasz przyjaciel nie posiada żadnej Galactic Legend, więc przewiduję <clears throat> łatwy mecz. Przeciwnik chyba też zna swoje szanse, gdyż ma dziesięć banerów. Czy gdzieś się wywali? Pewnie na tym, na Kylo. Tak. Próbował coś zbić, widział, że nie zbije i się poddał. Aczkolwiek stoi gaz, więc... Hmm, do ściągnięcia. Tak szczerze. A, nie za bardzo wiem czym. Mamy Feniksy, na to mogę puścić Wampę. E, a na dole stoi Kylo, na niego Bounty Hunterów i tutaj Kylo Solo. Dobra, to zacznijmy od pewniaczków. E, wyczyścimy sobie dół. Wtedy będziemy planować co, gdzie grać. Tutaj nic się absolutnie nie może wydarzyć. Okej. Jedziemy. Ups. Trochę, trochę się komuś tu zginęło. Nice. A jestem w stanie go zabić raczej. Ma tylko dwunasty gear, więc przyspieszmy proces. Nie kradnij mi baneru z łaski swojej. Stun niestety nie siadł. Ach. Dobra. Jest. Full. Teraz ewoczki. Rzućmy na to trochę Kylo. Eee... Hm. Ta. Health Protection, Health Crit Damage Defense, ten sobie chyba zostawiam. Um. No, trochę healtha, trochę prota. Zawsze się przyda.
Mm. Ani tanka, ani revive'ów. To będzie prosta bitwa. Oj. Don't speak too soon. Gdzie jest mój dodatkowy helikopter, który miał mi pomóc? Aha, głupie miśki. No nic, to dobijamy Wampo. Na razie nie mam nic taniego. A nie, jest Aiden. Aiden jest dobra do clean-upu. Weźmy sobie Aiden. Muszę dawać mu lepszy datacron. Bo bez tego datacronu jest cienko. Okej. Ty nic nie zrobisz. Dobra, stagger. Nie, trochę zmarnuję. Dobra, niech będzie, że tu uderzam. Stun. Okej. Aiden sobie radzi. Niestety mogą go zewajdować. No, nie chcemy tego. Nie chcemy tego. Boom. Dobra. Dobite. Co mam z tyłu? Z tyłu są Geo, G T R i Beskarmando. Wcale nie taka łatwa obrona, ale zdecydowanie do zbicia. Tak, na to puszczam Empire. Padmy może iść na jeden z tych dwóch. Jeszcze mam First Order. E, dobra. Spróbujmy zbić Gasa. Revanem. Myślę, że mamy szansę, gdyż jest tylko Gear, dwunasty klony, brak Z na Rexie. I teraz możemy dać Datacron. Dobra.
Eee... Niepotrzebnie wziąłem Jolly, ponieważ nie ma revive'ów, ale w sumie on jest na reliku, to może przeżyje. Eee, a my tu po prostu eee, będziemy... No właśnie, o to mi chodziło. Widzę, że bez problemu sobie radzą. Raczej. Gość, wychilluj, wychilluj troszkę. I bęk. Pięknie. pięćdziesiąt pięć. Dobrze jest. Teraz wampa tutaj. Niech będzie tego śmietnik. Mhm, miazga. Full. Pięknie. Lecimy z flotą, a potem dobijamy tyły. Widzę Myjca Windu. Mm, nie, to negocjator. O, o, o. Ale statki nie są z Galactic Republic. Ehm, chyba jednak Finalizer. Tak naprawdę wystarczy, że go sfullkillujemy, nie musimy, możemy sobie na spokojnie to stushotować. Myślę, że Finalizer ma większą szansę. Nie ma statków z Republiki, um, a są wysokie relikty, więc nie chcę ryzykować szybkim zniszczeniem mojego Empire Teamu. Eee, dobra, zacznijmy sobie od Ahsoki Tano. Eee, zaraz pani Ahsoka Tano pójdzie w nasze zapomnienie. No, nie jest naszego. No ale dobra. No i pani Ahsoka już się z nami pożegnała, co znacznie spowolni ich ładowanie ulta. Mamy Ghost. Co za mieszanka. Gościu nie umie w synergię na flotach. To już wrzucą najlepsze statki. Myślę, że to zadziała. Otóż nie, mój drogi, otóż nie.
No prawie. Dobra. Zniszczony. Idziemy dalej. O, prawie ten już spadł. O, Samuna. Okej. Papa. Gładziutko. sześćdziesiąt pięć. Właśnie dlatego wolę grać Chimerą. Ten nie ma takich tragicznych banerów. No i został nam jeszcze tył. Eee, tak, zaczniemy sobie od Geo i wrzucam Empire. Eee, jak się znowu wydarzy coś takiego, że oni ruszą się pierwsi, to ja nie wiem, o co chodzi z tą, z tą kontrą, ale po prostu dostanę już szału jakiegoś. Dobra, w końcu. W końcu udało mi się zacząć. Dobra. Mm. Tururu. Powoli żyćko im spada. I bach, nie ma ich.
Pięknie. pięćdziesiąt siedem. Na co puścimy Padmę? Puśćmy Padmę na Resistance, czuję się tutaj pewniej. Dobra. To chcemy rozegrać. Trzeba by się pozbyć B B A, to myślę. Um, o właśnie. Okej. Jest dobrze. No, <laughs> zapomniałem, że to nie może być ewadowane. Dobra, Padme sobie przeszła, jakiś śmieszny Resistance. No i ostatni team. Zrzucamy First Order. Najlepszy jaki mamy. Bardzo tanio wszystko przeszliśmy. Papa. I to by było na tyle w tym odcinku. Udało nam się pokonać przeciwnika, który nie wiem co robi, brązuje bez G L-ki. Nawet jeżeli zaatakuje jeszcze, to na pewno nie przejdzie mojego S L K R-a, dlatego w tym odcinku to by było już na tyle. Dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale.